Ukochani w Chrystusie, bracia i siostry, każdy z nas, szukając drogi szczęścia, marzy o jakimś zadziwieniu świata swoimi sukcesami. Mamy różne recepty, które miałyby przyćmić działania innych, aby nas wyróżnić, ale zdajemy sobie sprawę, że człowiek, podążając taką ścieżką kariery, z trudnością osiąga radość. Dzisiaj stają przed nami biblijne postaci, które chcą nam pokazać źródło prawdziwej radości. I najpierw trzeba powiedzieć, wykluczając nasze ludzkie podejrzenia, że ci ludzie, którzy dzisiaj nam świadczą o radości, to nie są jakieś lekkoduchy. To nie są ludzie, którzy żyją gdzieś w cudownej krainie, gdzie gołąbki same wpadają do gąbki. Bo oto najpierw Izajasz mówi: posłał mnie, bym głosił dobrą nowinę ubogim, opatrywał rany serc złamanych, zapowiadał wyzwolenie jeńcom i więźniom swobodę. Oto prorok żyje w kontekście, gdzie jest tyle cierpienia, zniewolenia, gdzie jest ubóstwo i gdzie jest tyle różnych zranień ludzkich serc. A mimo wszystko słyszy to wezwanie, a mimo wszystko sam je dalej prowadzi, aby głosić radość, aby głosić nadzieję. Podobnie, kiedy patrzymy na świętego Jana, to przecież Jan Chrzciciel to ktoś, kto wiedział, jakie grzechy mają Żydzi, który zdawał sobie sprawę z tego, że także na niego czyha Herod. A jednak dzisiaj słyszymy o tym, że on jest szczęśliwy. A w innym fragmencie Ewangelii Janowej, w 3 rozdziale, Jan Chrzciciel wyznaje: teraz moja radość doszła aż do szczytu, bo jest obok mnie Chrystus. Podobnie dzisiaj świadkiem tej radości jest święty Paweł, ten, który mówi o sobie wcześniej: któż cierpi, abym ja nie cierpiał. 7 razy biczowany, wielokrotnie odrzucany, na wodzie i na lądzie, w niebezpieczeństwach na wsi, w niebezpieczeństwach w mieście. Ale ten Paweł znowu mówi: zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu Bogu dziękujcie. I jest jeszcze jeden świadek, jakby ukryty, a przecież jakże znamienity i wspaniały. To w psalmie, który dzisiaj nie jest wzięty z Księgi Psalmów, ale z Ewangelii Łukaszowej.
Słyszymy śpiewającą Maryję, która wyznaje: wielbi dusza moja Pana, raduje się duch mój w Bogu. Ale w jakim kontekście? Także wtedy, gdy ona widzi głodnych, których Bóg nakarmił, i która widzi pysznych, którzy się mienią swoją potęgą, ale Bóg ich poniżył. Ci ludzie żyją w realnym środowisku. Ci ludzie widzą dobro i zło, widzą ludzką podłość, a mimo wszystko potrafią się cieszyć. Dlaczego nie narzekają tak jak my? Dlaczego przywiązani do swoich cudownych recept nie oskarżają tego świata, że jest taki głupi, bezsensowny, tylko mówią sobie i nam: radujmy się. Co jest źródłem tej radości? W jaki sposób znaleźć receptę na nasze życie? Aby nie było tylko chodzenie z takim nosem zwieszonym na kwintę, ale żeby było jednak takim hymnem życia, które mimo wszystko ma sens. Odpowiedź jest tutaj dzisiaj dwojaka. Pierwsza to jest właśnie ta: odkryć swoje miejsce. Zobaczcie, że Jan to człowiek, który ma okazję zabłysnąć. Powiedziałby tylko słowo, a jego znaki, jego zachowanie było już tak niezwykłe, że ludzie uwierzyliby we wszystko, co by powiedział. Ale on nie chce grać cudzej roli. On nie zazdrości nikomu. On nie chce wchodzić w czyjekolwiek buty. On chce być sobą. I to jest pierwsze źródło szczęścia. Mieć tę komunikację z sobą i kochać siebie. I zgodzić się na ten swój los. Bo przecież wiemy, że cudze chwalicie, a swego nie znacie. Wiemy, ileż to ludzi żyje na miarę, nie wiem, Marilyn Monroe, czy jakichś innych osób, które są słynne, osiągnęły sukces, ale zdajemy sobie sprawę, że przecież ci ludzie także zapłacili cenę za swoje życie. Dzisiaj słyszymy świętego Pawła, który mówi: w każdym położeniu Bogu dziękujcie, bo taka jest wola Boża względem was. To znaczy człowiek naprawdę ma tylko jedno życie. I czasami osłabiamy siebie właśnie przez to, że nie potrafimy cieszyć się tym, co mamy, tylko ciągle marzymy, a tamta ma więcej, a ten ma inaczej. Tylko wtedy, kiedy człowiek potrafi być w swojej skórze szczęśliwy, może znaleźć w ogóle satysfakcję życia i jego pełnię. I dlatego To jest ważne, żeby być sobą, nie udawać innych, a jednocześnie zobaczyć, że w ramach mojego życia, mojego życiorysu jest tyle dobra, tyle łaski, tyle piękna, mimo tego, co żeśmy wcześniej zauważyli, trudności, mimo tego świata, który jest taki rozklekotany, a czasami wręcz pobabrany. Ale jest jeszcze druga odpowiedź, która nam pomaga żyć szczęśliwie we własnej skórze. Czemuż mogę się radować, skoro przecież nie wszystko mi pasuje? Dlaczego mogę być szczęśliwy i cieszyć się sobą? Dlaczego mogę być rzeczywiście tym, kim jestem? Bo jest jeszcze coś większego. Bo to okazuje się, że cała ta dzisiejsza liturgia słowa przeniknięta jest tym adwentowym oczekiwaniem i już adwentową pewnością. On już przychodzi. On już jest blisko. Jezus Chrystus. Święty Jan Chrzciciel może być szczęśliwy w tym, co robi, dlatego że wie, że choć jest małym trybikiem w wielkiej maszynie, to jest ktoś, kto konstruując tę maszynę, dla niego zamierzył precyzyjne miejsce. Nasze szczęście we własnej skórze może być możliwe tylko wtedy, kiedy człowiek uwierzy, że jest cząstką większego planu. To jest jednocześnie jakieś ogromne odciążenie. Bo oto nie na mnie opiera się cały świat. Ja muszę zrobić tylko dobrze to, co do mnie należy. Resztę ten, który kręci tym światem, załatwi. To jest ogromnie ważne. Człowiek, który ma niezwykłe aspiracje, jeśli nie wpisze ich w Boży plan, wcześniej czy później doświadcza zawodu swoich cudownych planów. I dlatego dzisiaj zarówno Paweł, Matka Najświętsza, Jan Chrzciciel i Izajasz, wszyscy mówią o tej radości. Dlaczego? Bo oni śpiewają: ogromnie weselę się Panu. Dusza moja, bo On jest moim oblubieńcem, bo On mnie przyodział w szaty zbawienia. Dzisiaj współczesnemu człowiekowi wydaje się, że mówienie mu o Bogu, o tym, który prowadzi mnie przez życie, to jest wręcz jakaś prowokacja. Co ty mówisz, księże? Przecież my go często nie widzimy. Co ty mówisz? Przecież pracujemy w szpitalu, gdzie jest tyle cierpienia, tyle ludzkiego buntu i niezrozumienia. A właśnie ta nowina, Od Izajasza, który żył przecież ponad 2,5 tysiąca lat temu, ciągle rozbrzmiewa, przez Maryję, Pawła, Jana Chrzciciela, przez Franciszka, ojca Pio, błogosławionego Honorata, którzy potrafili się cieszyć. Pewnie, może szukajmy innego sposobu, ale ludzkość jak na razie go nie znalazła. Tylko w Chrystusie, tylko w tym znaku możemy znaleźć radość. Ale co trzeba zrobić? Trzeba rzeczywiście to uznać. To trochę kosztuje, bo rzeczywiście odkrywamy, że życie nie jest tylko moją własnością, że życie moje, które chcę prowadzić ku szczęściu, musi szukać ciągle recepty tego większego, że to znaczy, że nie jestem pępkiem świata, że to nie wszystko ode mnie zależy. Z jednej strony to takie, jak mówiłem, odciążenie, bo mam na kogo liczyć, a z drugiej strony to takie obciążenie, bo widzę, że muszę się z kimś liczyć. I może właśnie to jest naszą radością, gdy odkrywamy nasze włączenie w rodziny, we wspólnotę, że ja tam jestem potrzebny, ale też jestem zależny. Że ja tam po prostu mogę być podporą, ale oni, jak się na mnie opierają, to to trochę boli. I to jest właśnie nasze życie. Życie chrześcijanina, który wie, wpisuje się w większy plan Bożej miłości, ale wiem, że ta miłość, choć ode mnie wymaga, to więcej daje, bo Chrystus za nas umarł na krzyżu, dla nas zmartwychwstał i nam nieustannie w tej Eucharystii daje chleb życia i słowo nadziei. Amen.